Witam Was w Czerwonej Kartce, kolejny odcinek i też nie pierwszy odcinek, w którym losy naszych bohaterów się przecinają, bo niedawno mogliście usłyszeć u nas o Andre Schürrle, kapitalnym niemieckim skrzydłowym, który w Mistrzostwach Świata w dwa tysiące czternastym roku genialnie dośrodkował i to dośrodkowanie przejął od niego.
MarioGoetze i pamiętam, jak Dariusz Szpakowski to pięknie skomentował, a więc Goetze, Goetze, Goetze. MarioGoetze, wspaniały niemiecki piłkarz, u którego kilka lat później wykryto chorobę.
Tak, i będzie on bohaterem naszego dzisiejszego odcinka. I jak co tydzień witają się z Wami Piotr Bukański i zapraszamy.
I Michał Chmielewski. MarioGoetze urodził się trzeciego czerwca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku w Niemczech. Jego talent piłkarski został zauważony bardzo wcześnie, a już w wieku ośmiu lat dołączył do młodzieżowej drużyny Borussii Dortmund. W dwa tysiące dziewiątym roku w wieku zaledwie siedemnastu lat zadebiutował w pierwszym zespole Borussii. Stał się kluczowym graczem w kolejnych latach, przyczyniając się do sukcesów klubu, w tym dwukrotnego zdobycia Mistrzostwa Niemiec oraz dotarcia do samego finału Ligi Mistrzów w sezonie dwa tysiące dwunastym dwa tysiące trzynastym.
Wtedy to w zespole Borussii występowała trójka Polaków: Robert Lewandowski, Jakub Błaszczykowski i Łukasz Piszczek. Z pewnością wielu kibiców doskonale pamięta tamten finał. Nasza złota trójka mogła sięgnąć po puchar Ligi Mistrzów, jednak w dogrywce Arjen Robben zapewnił Bayernowi triumf. Dopiero siedem lat później to Lewandowski w barwach Bawarczyków wygrał Ligę Mistrzów jako pierwszy Polak po Jerzym Dudku, którego Liverpool w dwa tysiące piątym roku dokonał cudu w finale z Milanem.
Imponujące występy Goetze w barwach Borussii Dortmund przyniosły mu uznanie na arenie międzynarodowej, jednak piłkarz postanowił zostać na rodzinnym podwórku. W dwa tysiące trzynastym roku przeszedł do Bayernu Monachium za około trzydzieści siedem milionów euro. W Bayernie kontynuował swoją udaną karierę, zdobywając kolejne tytuły mistrzowskie oraz krajowe puchary. W ciągu trzech sezonów spędzonych w Bayernie Monachium Goetze zdobył trzykrotnie Mistrzostwo Niemiec oraz dwukrotnie Puchar Niemiec.
Jednym z najważniejszych momentów w karierze Goetze był jego gol w finale Mistrzostw Świata w dwa tysiące czternastym roku, który dał Niemcom zwycięstwo nad Argentyną i tytuł mistrzowski. Ten gol stał się ikonicznym momentem w historii niemieckiego futbolu, o czym mogliście już usłyszeć w odcinku o Andre Schürrle.
Kiedy wchodziłem na boisko, Löw powiedział mi, że mam po prostu cieszyć się grą i po prostu udowodnić, że jestem lepszy od samego Lionela Messiego. Myślę, że selekcjoner nie wiedział, co mi powiedzieć. Po prostu chciał mnie zmotywować, wyciągnąć ze mnie wszystko, co najlepsze, wspominał sam piłkarz.
Takie momenty jak ten w Brazylii są najważniejsze w karierze, ale ja byłem bardzo młody. Zastanawiałem się, co w ogóle mnie czeka. Myślałem, przecież nic lepszego mnie już nie spotka. Być może powinienem zakończyć karierę, będąc na szczycie. Po mundialu miałem tylko dwadzieścia dni przerwy i wróciłem do treningów z Bayernem.
Po tygodniu graliśmy mecz Pucharu Niemiec. Minął raptem miesiąc od wygrania Mistrzostw Świata, a ja grałem przeciwko trzecioligowcowi z Niemiec. To było dziwne, dodawał piłkarz.
Niestety, po kilku sezonach w Bayernie Monachium Goetze zaczął zmagać się z kontuzjami i spadkiem formy. W dwa tysiące szesnastym roku powrócił do Borussii Dortmund za kwotę około dwudziestu dwóch milionów euro, ale nie odzyskał już formy, jaką prezentował wcześniej. Pomimo to nadal był ważnym graczem w drużynie. W latach dwa tysiące szesnastym dwudziestym rozegrał łącznie sto szesnaście meczów w barwach Borussii Dortmund, zdobywając dwadzieścia dwie bramki i dwadzieścia siedem asyst.
W dwa tysiące siedemnastym roku MarioGoetze dowiedział się o swojej chorobie, jaką okazały się być silne zaburzenia metaboliczne. Schorzenie było na tyle poważne, że lekarze niemal od razu dali do zrozumienia Niemcowi, że musi wstrzymać, a nawet zakończyć karierę. Kiedy jego koledzy z Borussii odbywali kolejne treningi, Goetze mógł się im tylko przyglądać. Wówczas po sieci krążyły zdjęcia lekko otyłego piłkarza, które dopiero potem okazały się być spowodowane nie obżeraniem się fast foodami, a chorobą.
Na początku trudno mi było z tym się pogodzić. Nie mogłem grać, choć nie miałem typowej kontuzji, jak zerwany mięsień czy ścięgno. Musiałem sobie wyznaczyć cel, aby do niego dążyć. Był nim powrót do treningu wraz z rozpoczęciem przygotowań do nowego sezonu, opowiadał Goetze w rozmowie z niemieckim Kickerem.
Naciągnięcie mięśnia, zerwanie więzadła czy złamanie kości można stosunkowo szybko sklasyfikować. Są to urazy bardziej powszechne niż problemy metaboliczne. Musiałem, że tak powiem, wygooglować moją chorobę, żeby wiedzieć w ogóle, co to jest. Brzmiało to mniej konkretnie niż normalne kontuzje. W końcu wszystko poszło dobrze, a teraz wróciłem. To najważniejsze, dodawał w wywiadzie dla Die Welt.
Ostatecznie MarioGoetze wrócił do sportu, jednak choroba wymaga od niego ciągłego przyjmowania lekarstw. Wszystko jest w porządku, mogę znowu zawodowo uprawiać sport, ale muszę kontynuować terapię. Leki stały się częścią mojego życia, przyznał sam piłkarz.
W naszym odcinku dojechaliśmy do tradycyjnej części pogadankowej z ekspertem, pasjonatem Michałem Chmielewskim.
Pasjonatem przede wszystkim. To, to ten ekspert to tak mm, ironicznie troszeczkę i z przymrużeniem oka.
Przede wszystkim pasjonatem. Tak, ale zaczniemy pogadankę od tego, od czego zaczęliśmy odcinek, czyli od finału Mistrzostw Świata w dwa tysiące czternastym roku i występów MarioGoetze.
Tak. MarioGoetze został bohaterem narodowym całych Niemców i niezależnie od tego, jak później się prezentował, w jakich klubach grał, jaką miał formę i tak dalej, to Niemcy na zawsze zapamiętają już, że dał im kolejny Puchar Świata właśnie w Brazylii w dwa tysiące czternastym roku, po tym półfinale właśnie z Brazylią, kiedy, kiedy było siedem do jednego, siedem do jednego ograć Brazylię jeszcze na ich terenie, na ich mundialu.
Rozbita, rozbita Brazylia.
No Brazylijczycy płakali i to niemiłosiernie płakali. Płakał David Luiz, to było
Tak, słynne ujęcie, które dalej się gdzieś pojawia w przebitkach na YouTubie.
tak, które dalej się gdzieś pojawia w internecie.
Złota zmiana, prawda? Andre Schürrle szarżuje lewą stroną, dośrodkowuje do Goetze, który idealnie przyjmuje w biegu na klatkę piersiową i w tempo do wychodzącego właśnie Romero, bramkarza argentyńskiego, jakoś tam mieści tą piłkę obok jego lewego ramienia. No znakomita, pan piłkarz, jeśli chodzi o w ogóle karierę reprezentacyjną Goetze, to jest, to jest naprawdę top, jak to teraz y, mają zwyczaju mówić y, dziennikarze, bo to wszystko się wzięło od Zbigniewa Bońka, bo, który na konferencji prasowej zaczął chyba Paulo Sousie mówić, że stop, Z B top, prawda?
Pan piłkarz.
I jeszcze w sumie, jeśli chodzi o karierę reprezentacyjną MarioGoetze, y, fajnym jakby jej takim zamknięciem było to, że został powołany na ostatni katarski mundial, wszedł na boisko na kilkanaście minut, no, no natomiast Niemcy kolejny raz już nie wyszli z grupy. Wielka tragedia.
Tak, ale to Goetze to nie tylko kariera reprezentacyjna, ale też sukcesy klubowe, bo przecież miał okazję współpracować też z Robertem Lewandowskim w Borussii.
Oczywiście. Oczywiście. I w Bayernie też. Właśnie to jest najpiękniejsze, że Goetze tak naprawdę towarzyszył Robertowi przez bardzo długi okres kariery. Przede wszystkim w Borussii Dortmund, kiedy ta Borussia Dortmund była no, najlepszą wersją siebie, prawda?
Złoty okres Borussii Dortmund.
dwa tysiące jedenaście, dwanaście, trzynaście to są piękne lata dla Borussii Dortmund. Ja ten skład naprawdę niemal cały pamiętam do dziś, czyli Weidenfeller w bramce, Łukasz Piszczek prawa obrona, Hummels, Subotic, Schmelzer, Gündogan, Reus, Lewandowski, Błaszczykowski tam się jeszcze znalazł, no i MarioGoetze na tej dyszce, na tym podwieszonym takim napastniku, czyli tak jak grał i w reprezentacji, i później w Bayernie. No znakomicie się oglądało tą Borussię. Albo i przede wszystkim półfinałowy mecz Ligi Mistrzów z Realem Madryt, dwa tysiące trzynasty rok.
dwa tysiące trzynasty.
Robert Lewandowski strzela cztery bramki na Signal Iduna Park. MarioGoetze gra zaraz za nim. W ogóle Reus, Goetze i Lewandowski to był jeden z najlepszych tercetów ówczesnej piłki nożnej w całej Europie. I nie boję się tego powiedzieć, bo myślę, że tego nikt nie podważy. Wiadomo, M S N słynne, prawda, czyli Messi, Ronaldo, czy Jezus, nie Messi, Ronaldo, <laughs> tylko Messi, Suarez, Neymar, B B C, prawda, słynne, czyli to był Bale, Benzema, Cristiano Ronaldo. To jest też mniej więcej ten okres, chociaż Suarez przechodził rok później do, do Barcelony niż Goetze potem trafił do Bayernu. Natomiast naprawdę Reus, Lewandowski i Goetze w prime, dwudziestoparoletni piłkarze, wtedy to jest, to jest po prostu top europejski.
Tak, a potem przyszedł szok w Niemczech związany właśnie z chorobą Goetze.
Z chorobą, która, która jest dosyć y, niepopularna jak na, jak, jak na piłkarzy, wydaje mi się. W, w, w ogóle ona jest jakaś taka, wydaje mi się,
No ale przy piłkarzach się zdecydowanie rzadko słyszy o, o, o tego typu dolegliwościach.
tak, bo najczęściej MarioGoetze y, był wytykany palcami dlatego, że na przykład w mediach społecznościowych y, latały jakieś zdjęcia, że on ma lekki brzuszek na wakacjach, że jest troszeczkę, no nie wiem jak to ująć, zapulchny jak na piłkarza. Natomiast okazało się, że to nie wynika z tego, że on y, jest wielkim miłośnikiem kebabów y, i pizzy, tylko no po prostu jest to związane z zaburzeniami metabolicznymi, które doprowadziły do tego, że początkowo lekarze Zakładali, że on w ogóle może już nie wejść nigdy na boisko i nie osiągnąć tego poziomu, nie wrócić do tego poziomu sportowego, do, na którym był wcześniej, ale na szczęście medycyna dzisiejsza pozwoliła mu i farmakologia przede wszystkim pozwoliła mu, żeby wrócić do piłki nożnej i odbudować się w drużynach P S V, Eintrachtu Frankfurt, gdzie występuje do dziś.
Tak, ale właśnie chciałem przejść do Eintrachtu, że teraz już widać, że to nie jest ten sam piłkarz, zdecydowanie.
Niestety.
Już coś zgasło w jego grze.
Niestety tak. Tak, no niestety tak, chociaż należy też pamiętać jedną rzecz. MarioGoetze ma obecnie trzydzieści jeden lat i wydaje mi się, że, znaczy nawet nie wydaje mi się, tylko generalnie dla piłkarza to jest teraz tak naprawdę taki prime, prawda? Czyli to jest mniej więcej od dwudziestego ósmego do trzydziestego drugiego, trzeciego roku życia. To jest, yy, to jest okres, gdzie piłkarz po-, powinien być właśnie tą najlepszą wersją siebie, bo i jest doświadczony już, bo już ma wiele sezonów za sobą, no i jest, to ciało jego i kondycja są jeszcze na wysokim poziomie. Natomiast w przypadku MarioGoetze niestety już widać, że trzydziestojednoletni Niemiec ma ten prime już daleko za sobą. Jest, jest wolniejszy dużo, ale mimo wszystko ta technika jest dalej odczuwalna, bo właśnie ostatnio oglądałem mecz notabene z Borussią Dortmund, Eintrachtu Frankfurt. No jak ten Goetze dostaje tą piłkę, prawda, w tej swojej strefie ofensywnego pomocnika, no to to przyjęcie już nie jest aż tak szybkie, ten pas nie jest taki dokładny. No i widać, że po prostu Mario Goetze, tak, już, już, już spadła dynamika.
Spada dynamika.
Weźmy na przykład pod uwagę Harry'ego Kane'a, prawda, który w wieku trzydziestu lat przechodzi do Bayernu Monachium za tam kolosalnie wielkie pieniądze rzędu stu milionów euro. No i dla niego ten prime właśnie nawet nie, że się zaczyna, ale on trwa i, ma, i teraz módlmy się, że Harry Kane nie pobije rekordu Roberta Lewandowskiego czterdziestu jeden goli w Bundeslidze.
No, a jak już o Lewandowskim, to zakończymy naszą pogadankę historią, przez którą polscy kibice mogą znielubić albo nie lubili przez jakiś czas MarioGoetze. I to jest związane z Robertem Lewandowskim, a właściwie tym, że nie wybrał Roberta.
Tak, z tego co pamiętam, to była taka sytuacja, że w jednym z wywiadów MarioGoetze został zapytany o najlepszego piłkarza, z jakim kiedykolwiek przyszło mu grać.
No a jak mówiliśmy, z Robertem grał całkiem długo.
Z Robertem grał i w Borussii, i w Bayernie Monachium. Natomiast MarioGoetze, wbrew pozorom, nie, wy-, nie wybrał Roberta Lewandowskiego, który ma mnóstwo statuetek Króla Strzelców Bundesligi na swoim koncie. Natomiast Niemiec wybrał swojego innego przyjaciela z Bayernu Monachium, mianowicie Franka Ribery'ego, który już kilka lat temu skończył karierę. No ale też w sumie nie ma co się dziwić, no bo Frank Ribery był znakomitym piłkarzem, kończył, kończył swoją przygodę z piłką w, we Fiorentinie, a nie jak tutaj teraz y, często widzimy takie scenariusze, że, pi-, że piłkarze lubią sobie tak Arabia, Bliski Wschód, Bliski Wschód, Arabia, Arabia Saudyjska, natomiast y, Frank Ribery do końca chciał sobie pograć piłkę na najwyższym poziomie, no ale w swoim prime faktycznie Ribery był, y, był, był znakomitym piłkarzem i z-, na, na pewno w którymś roku był, y, był nominowany do tej głównej trójki nominowanych do Złotej Piłki.
Tak, to jest albo za ocean, albo na Bliski Wschód.
No tylko że nie, dało, nie udało mu się jej wygrać, bo zawsze był to albo Messi, albo Ronaldo. I dopiero tą pasę przerwał Luka Modric, który zdobył z Chorwacją brąz na Mistrzostwach Świata i miał kapitalny sezon w Realu Madryt.
Wskazał nie na Roberta, tylko na Ribery'ego, Goetze. Wy możecie w komentarzach dać znać, jaki jest według was, was najlepszy piłkarz w historii, najlepszy piłkarz teraz, Bundesligi.
Bundesligi, albo Bundesligi może zawęźmy troszeczkę.
Co chcecie.
Jasne, możecie pisać, możecie w ogóle pisać, możecie pisać na przykład o kim możemy powiedzieć jeszcze, bo pamiętam, że Patryk chyba kiedyś swego czasu napisał nam piękny komentarz, żeby zająć się Mesutem Özilem.
Możecie pisać, co chcecie. Tak.
Ja wtedy pomyślałem, faktycznie istniał taki piłkarz jak Mesut Özil, który mógł wycisnąć z swojej kariery więcej i jest o nim odcinek.
Można to zrobić. Tak, więc serdecznie polecamy pisać w komentarzach, czytamy i, i nawet bierzemy, nawet odpowiadamy, nawet bierzemy z nich inspirację, a my teraz lecimy dalej już z historią MarioGoetze i tego, czym zajął się po karierze.
Nawet od-, odpowiadamy. <laughs>
W dwa tysiące dwudziestym roku Goetze podjął decyzję o odejściu z Borussii Dortmund i przeniósł się do P S V Eindhoven w Holandii. W nowym klubie starał się odbudować swoją karierę i odzyskać formę sprzed lat. W sezonie dwadzieścia dwadzieścia jeden rozegrał dwadzieścia siedem meczów, zdobywając siedem bramek i sześć asyst.
Z odcinka o Andre Schürrle z pewnością wiecie już, że kolega Roberta Lewandowskiego z czasów Borussii Dortmund zainwestował w sieć pizzerii, a jeśli nie, to odsyłamy Was właśnie do tamtego odcinka.
Dwa lata później Goetze przeniósł się z P S V do Eintrachtu Frankfurt, gdzie występuje do dziś. W trwającym sezonie Niemiec rozegrał łącznie trzydzieści cztery spotkania, w których strzelił cztery bramki i zanotował tyle samo asyst.
Gdybym teraz mógł coś powiedzieć młodszemu sobie, to na pewno zwróciłbym uwagę na treningi. Powinienem trenować codziennie, pracować nad sobą. Sam talent to za mało. Czas ucieka, dlatego nieustannie trzeba nad sobą pracować.
Co prawda kariera MarioGoetze pomimo choroby i tak była i jest spektakularna, jednak sam piłkarz w dwa tysiące dwudziestym drugim roku rozliczył się ze swoją przeszłością. Kiedy byłem na początku kariery, robiłem sobie dodatkowe treningi. Nie miałem dnia wolnego. Kiedy byłem na wakacjach, po trzech dniach zaczynałem biegać. Po kilku latach moje ciało zaczęło reagować i mówić dość. A głowa nie pomagała w mobilizacji, zdradził Goetze.
Moi kochani, bardzo dziękujemy, że wysłuchaliście historii MarioGoetze do końca. Mamy nadzieję, że Wam się podobała i macie może jakąś refleksję na temat tego genialnego piłkarza, którym był i jest MarioGoetze.
Tak, i możecie podzielić się z nią, z nami w komentarzach, a jeżeli byście chcieli oglądać nas częściej i częściej trafiać na jakieś piłkarskie ciekawostki, no to zapraszamy Was oczywiście na nasze socjale, które się wyświetlają gdzieś tutaj, tak?
W komentarzach. Szczególnie na TikToka i na Instagrama, bo tam jest dużo takiego kontaktu około piłkarskiego, ale myślę, że dosyć ciekawego.
Tak. Tak. I też na YouTubie shorty wlatują oczywiście.
Oczywiście.
A my widzimy się w pełnym odcinku już za tydzień.